W istotnych sprawach trzeba reagować, trzeba mówić. Problem polega na tym, że w gównoburzach zanika ta istota, a wszyscy się pod tą ważną sprawą i istotą podpisują. Takim genialnym przykładem dla mnie, z mojego serca, jest organizacja D I O S. Kocham to, co robią. Czy ja uważam, że jedyną formą walki o prawa zwierząt, czy jedyną słuszną drogą jest to, żeby je zabierać, żeby o tym krzyczeć, żeby przeklinać? Ależ oczywiście, że nie. Ale czy to jest czasami jedyną skuteczną drogą? Ależ oczywiście, że tak. I D I O S to robi. I nie nazwałabym nawet przez sekundę tego, co robi D I O S, gównoburzą. Dlatego, że za tym idzie konkretne działanie. Zupełnie inaczej jest, kiedy podpisujesz się pod opinią e, trzystu osiemdziesięciu osób danego posta. Trzeba być skończonym idiotą, żeby dać się sfotografować w taki sposób. Albo trzeba być skończoną kretynką, żeby coś takiego powiedzieć. Albo trzeba nie mieć cienia odpowiedzialności, żeby się wyrazić w taki sposób.